Jak sprawy sercowe, jakiś przystojniak na radarze? Czy byłam kiedyś na randce i jak poszła? Planujesz mieć dzieci w najbliższym czasie? Trzymasz się z tą samą grupką znajomych co w liceum, czy znajomości się porozpadały? Ooh, that's the tea!
Oh, Grace, oh Grace, every time you come around I feel okay.
Hejka wszystkim! Z tej strony Marysia, witajcie z powrotem na moim kanale. Jakiś czas temu poprosiłam Was na moim Instagramie, żebyście zadali mi e, pytania i tym razem również mnie nie zawiedliście, dlatego że tych pytań naprawdę jest bardzo, bardzo dużo. Okej, więc pierwsze pytanie, które wybrałam, to co myślisz o związkach z dużą różnicą wieku i jaka jest dla Ciebie minimalna i maksymalna? Słuchajcie, dla mnie y, każdy związek to jest rzecz indywidualna dla tych poszczególnych dwóch osób i nie mam zamiaru e, mieszać się w czyjeś życie i też polecam zrobić Wam tak samo, dlatego że nikt nie lubi, jak mówi mu się, jak ma żyć. Każdy ma swoje życie i każdy powinien decydować o nim tak, jak chce. Osobiście nie mam nic do związków z jakąś dużą różnicą wieku. Wydaje mi się, że jeżeli osoby się kochają, są ze sobą szczęśliwe, nie krzywdzą się wzajemnie, no to wiek to jest tylko liczba tak naprawdę. Jeżeli chodzi o mnie, to na ten moment wydaje mi się, że taka fajna różnica wieku pomiędzy mną a moim potencjalnym przyszłym partnerem to byłoby tak dwa lata. Sobie możemy gdybać, wymyślać, a co będzie, to będzie, ale po prostu tak mi się wydaje, że po prostu dwa, trzy lata to by było idealnie jak dla mnie. Kasia z mojego kierunku, którą pozdrawiam, zadała pytanie, co mnie najbardziej wkurza na studiach. O Jezus! Mogłabym nagrać o tym oddzielny filmik, bo tych rzeczy jest dosyć sporo. Wkurza mnie sesja, tak jak każdego innego studenta, bo kto się lubi uczyć do sesji? No nikt. I też fakt, że mimo że jesteście dorośli, to czasami wykładowcy nie traktują was poważnie, nie traktują was, jakbyście mieli tyle lat, ile macie, tylko jakbyście, nie wiem, byli pięcioletnimi dziećmi, które po prostu nic nie ogarniają i, i muszą być prowadzone za rączkę. No come on. No i drugie pytanie od Kasi. Najbardziej żenujący, upokarzający moment w twoim życiu. Ale juicy. Ma być juicy. I w sumie mam taką jedną rzecz, ale nie mogę o tym powiedzieć w internecie, więc jakby tego wam nie powiem. Ale drugą taką bardziej lightową rzeczą jest fakt, że na Juwenaliach chyba dwa tysiące osiemnastym biegając i szukając plecaka, który zgubiła jedna z moich koleżanek, przewróciłam się i upadłam na tyłek w błoto, więc wyglądało to dosyć niekorzystnie i nie, nie za bardzo fajnie. No i jak wracałyśmy do domu z Anetą tramwajem, przepełnionym ludźmi, bo wiecie, jak to wygląda, jak się wraca z Juwenaliów, to, to ludzie patrzyli się na mnie dosyć dziwnie i sami nie dowierzali, co tu się stało i jaka jest backstory w ogóle, o co chodzi. I teoretycznie jest to w sumie żenujący i dosyć upokarzający moment w moim życiu, aczkolwiek ja się tym totalnie nie przejęłam, a teraz tym bardziej jakby jest to dosyć zabawny fakt z mojego życia, powiem szczerze. Mm.
Oho, tutaj jest bardzo dobre pytanie. Dlaczego dziewczyny wolą tak zwanych bad boyów, a na normalnych, fajnych chłopaków nawet nie spojrzą? Wiecie co, i to jest dosyć zabawne, bo wczoraj rozmawiałam z Anetą dokładnie na ten sam temat. Oczywiście nie można wszystkich dziewczyn wrzucać do jednego wora i że każda dziewczyna na pewno poleci na bad boya, a oleje takiego, jak to ktoś ujął, normalnego, fajnego chłopaka, bo tak z pewnością nie jest. I kiedy porozmawiacie sobie z koleżankami, czy kuzynkami, czy innymi po prostu dziewczynami, to jestem w stanie Wam zagwarantować, że większość z nich, yy, szukając chłopaka, chciałaby mieć takiego, wiecie, porządnego, inteligentnego, żeby dało się z nim porozmawiać na jakieś fajne tematy i żeby po prostu był sympatyczny, był zabawny, każda ma jakieś takie e, pozytywne cechy, których jednak szuka u chłopaka. No właśnie, ale co jednak tak ciągnie e, te dziewczyny do tych tak zwanych złych chłopaków? Wydaje mi się, że to, że po prostu są oni dosyć y, niedostępni, a przynajmniej zgrywają takich niedostępnych. I też nie oszukujmy się, bo ludzie, nie tylko mężczyźni, ale kobiety też, są zdobywcami i po prostu jeżeli coś jest im podane prosto na srebrnej tacy, że masz, weź, to jest fajne, to my tego nie chcemy i nawet na to nie patrzymy za bardzo. Dlatego rozglądamy się dookoła i zwykle wybieramy osoby, które albo A nie są nami zainteresowane, albo B totalnie nie są zainteresowane nikim, a my się będziemy za nimi uganiać i po prostu mózg ludzki jest nieobliczalny. <laughs> Pojawiło się milion pytań odnośnie moich studiów, a raczej ich rzucenia. Czy żałuję rzucenia moich pierwszych studiów? Co bym zrobiła, gdybym miała podjąć tę decyzję jeszcze raz? Zdecydowanie tutaj jestem pewna na milion procent, że zrobiłabym to ponownie. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale, no to taka dwuzdaniowa historia moich studiów. Więc w dwa tysiące siedemnastym roku od razu po maturze poszłam na studia na Uniwersytet Wrocławski na filologię czeską. Studiowałam tam przez rok, po czym po roku stwierdziłam, że jednak to nie jest kierunek dla mnie, to nie są totalnie jakby moje klimaty, dlatego też zrezygnowałam z tych studiów. Zrobiłam sobie rok przerwy, przez ten rok zrobiłam kurs językowy z angielskiego z Cambridge. Pracowałam, no i teraz wróciłam na studia i studiuję filologię angielską, więc jeżeli miałabym podjąć tę decyzję jeszcze raz, zrobiłabym dokładnie to samo. Od początku zawsze chciałam iść na filologię angielską. Żałuję, że nie zrobiłam tego od początku, słuchałam się głupiego gadania różnych ludzi, dlatego też jeżeli tutaj są osoby, które w tym roku będą pisały maturę i chcecie iść na studia, na które tak naprawdę nie chcecie iść, to błagam, nie róbcie tego i albo wybierzcie kierunek, który Was interesuje, jeżeli się nie dostaniecie, no to poprawcie maturę spokojnie, naprawdę nie ma co się za bardzo, wiecie, stresować w tym temacie i nie ma co po prostu wybierać byle jakiego kierunku tylko po to, żeby iść na studia. Lepiej poczekać sobie rok, napisać maturę jeszcze raz, no i wtedy spróbować się dostać i po prostu studiować coś, co lubicie, bo inaczej to nie ma sensu moim zdaniem. No i właśnie kolejne pytanie jest dosyć w takim podobnym klimacie. Czy polecam rzucić studia? Strasznie męczę się na swoich, ale nie chcę zawieść rodziców. To jest też y, rzecz, nad którą ja myślałam i która mnie y, oddalała tak jakby od y, rzucenia tych studiów. Myślę, że większość osób ma właśnie ten problem, ale rada, jaką mogłabym Ci dać, jest taka, żebyś po prostu spokojnie z nimi usiadła, porozmawiała, powiedziała swoje za i przeciw odnośnie obecnego kierunku, który studiujesz i być może właśnie porozmawiacie na temat zmiany kierunku albo w ogóle nie czujesz się na studiach i na przykład chciałabyś pójść do pracy, po prostu trzeba porozmawiać na spokojnie, bo to jest taki dosyć, wiecie, drażliwy, delikatny temat, powiedziałabym, i, i łatwo jest ponieść się emocjom i powiedzieć o dwa słowa za dużo. Tak więc ja polecam po prostu spokojną rozmowę, nie krzyczeć, wszystko ze spokojem i mam nadzieję, trzymam kciuki, że y, wszystko się rozwiąże i że uda Ci się robić to, co chcesz w życiu po prostu. Najlepsza książka, którą przeczytałaś. Dziwnym trafem mam tę książkę koło siebie, dlatego że czytam ją po raz y, kolejny. Tutaj już mam pozaznaczane różne y, karteczki. Te karteczki też gdzieś miałam koło siebie, ale w sumie je zgubiłam, nieważne. <laughs> Osoby, które uważnie oglądają moje filmy i obserwują mnie na Instagramie, już podejrzewam, że są totalnie znudzone tym tematem, bo cały czas gadam albo o tej książce, albo o filmie, który powstał na podstawie tej książki. Mianowicie mówię tutaj o Tamte dni, tamte noce, po angielsku w oryginale Call Me By Your Name. To jest najpiękniejsza książka, jaką czytałam w całym moim życiu, a film, który został nakręcony na, na właśnie jej podstawie, to jest najpiękniejszy film, jaki widziałam w moim życiu, dlatego też polecam Wam się zapoznać. Z doświadczenia wiem, że nie każdemu się to spodoba, ale mimo wszystko i tak zachęcam, jeżeli jesteście ciekawi mojej głębszej opinii na temat właśnie tej książki i w sumie też filmu, to zostawię Wam linka w opisie, bo nagrałam oddzielny filmik i tam przez kilka dobrych minut właśnie opowiadam, co mi się tutaj podobało i czym się tak zachwycam. Tak więc polecam naprawdę, bo co myślisz o osobach homoseksualnych? Serio, że w ogóle takie pytanie się pojawia. Co mogę myśleć o drugim człowieku? Tak jakbyście się mnie zapytali, co myślę o blondynkach albo o, nie wiem, brunetkach. No, ubrałam się dosyć tematycznie. To, czy się dogadam z osobą homoseksualną z innego kraju, o innym kolorze skóry, czy cokolwiek, to wszystko zależy od tego, jaką ta osoba jest osobą i po prostu czy nasze charaktery będą kompatybilne, wiecie o co chodzi. No i tyle po prostu, no co mogę sądzić o osobach homoseksualnych, jakby to byli jacyś, nie wiem, kosmici. Ile masz tatuaży i czy planujesz więcej?
Mam kilka tatuaży i czy planuję więcej? Planuję. Jak często chodzisz do klubów i jaki masz do nich stosunek? Wydaje mi się, że ym, w takich miejscach bywałam częściej w liceum i bardziej pod względem imprezowym mimo wszystko wyszalałam się w liceum niż na studiach, co jest, wydaje mi się, dosyć dziwne i trochę chyba odbiega od normy, ale tak to wyglądało w moim przypadku. Ja generalnie jakąś wielką fanką klubów nigdy nie byłam, chodziłam tam okazjonalnie ze znajomymi, ale w sumie wolałam i do teraz wolę też domówki albo jakieś imprezy na działce, plenery, coś w tym stylu, niż właśnie typowo kluby, ze względu na osoby i tak naprawdę sytuacje, które przytrafiły się albo mnie, albo moim koleżankom i, <laughs> i nie było to fajne ani przyjemne. Dlatego mój stosunek do klubów jest taki, powiedziałabym, z rezerwą. Możecie mnie co jakiś czas zobaczyć na przykład w X-Demonie we Wrocławiu, ponieważ tam bardzo często gra I Got You, a jeżeli oglądaliście moje filmy poprzednie, to wiecie, że to jest taka moja i mojej przyjaciółki Anety dosyć fajna tradycja, że po prostu zawsze jak jest I Got You, to jednak e, idziemy. Trzymasz się z tą samą grupką znajomych co w liceum, czy znajomości się porozpadały? Ooh, that's the tea! Nie wnikając w jakieś szczegóły, to większość osób, z którymi mimo wszystko trzymałam się na przykład w gimnazjum, czy też w liceum, jakby to tak ładnie określić, no znajomości się rozpadły i po prostu nie mam z tymi ludźmi kontaktu. Pewnych osób mi naprawdę brakuje, bo to były fajne, wartościowe osoby, pewnych wręcz przeciwnie, dlatego jakby jest mi dobrze tak jak jest. Wiadomo, że każdy gdzieś się rozjechał po Polsce, no bo jednak przyszły studia, czy przyszła praca, no i nie jesteśmy w stanie widywać się tak jak to było właśnie w liceum, gdzie widzieliśmy się codziennie w szkole. Ale po prostu osoby, które teraz ze mną zostały, to są naprawdę takie najbliższe dla mnie osoby, którym wiem, że mogę zaufać i też są to osoby, na które mogę liczyć bez względu na wszystko, co by się nie działo, to wiem po prostu, że oni zawsze będą ze mną, więc wydaje mi się, że lepiej mieć po prostu mniejszą grupkę mm, przyjaciół, osób, które są bardzo blisko Was, niż mieć całe tłumy, a tak naprawdę nie mieć na kim polegać. Planujesz mieć dzieci w najbliższym czasie? Co? Odpowiedź kategorycznie i z wykrzyknikami pięcioma na końcu brzmi nie, nie planuję, nie chcę i... Mam dwadzieścia jeden, no dobra, w tym roku dwadzieścia dwa lata, ale naprawdę nie myślę jeszcze o takich rzeczach i... Thank you next. Jak sprawy sercowe, jakiś przystojniak na radarze? Otóż, otóż nie. I to jest właśnie dosyć dziwne, powiem wam szczerze, bo kiedy byłam w podstawówce, w gimnazjum, to byłam taką dosyć kochliwą osobą. A teraz nie ma nikogo i po prostu mówię to serio, z czystym sumieniem i z czystym sercem, że autentycznie w tym momencie nie podoba mi się dosłownie nikt. Jakby u mnie w szkole, bez obrazy <laughs> do wszystkich, Boże, bo teraz się poczułam tak okropnie, ale no, no nie.
Nie. Co doradziłabyś młodym dziewczynom zaczynającym z makijażem? Jeżeli macie problemy z cerą, trądzik, przebarwienia, to błagam, nie nakładajcie tony tapety, bo to sprawi, że będzie z tą cerą jeszcze gorzej. Po prostu pamiętajcie, żeby codziennie myć rano i wieczorem waszą twarz. Jeżeli macie taką możliwość, to idźcie z rodzicami do dermatologa, on na pewno zapisze wam jakieś tabletki, takie różne rzeczy, które wam na pewno pomogą. Ja sama byłam wielokrotnie u dermatologa i polecam. A jeżeli problemów z cerą nie macie, to zazdroszczę i milion innych dziewczyn również Wam zazdrości, ale tutaj jest też inna kwestia, nie przesadzajcie z makijażem. Jeżeli macie na przykład dwanaście lat, nie malujcie się, jakbyście miały czterdzieści, bo to naprawdę nie wygląda dobrze. Jeszcze przyjdzie na Was czas, naprawdę. Ja malować zaczęłam się od maskary chyba, albo od jakiegoś korektora bardzo delikatnego gdzieś w gimnazjum, może w pierwszej gimnazjum. Taki pełny makijaż zaczęłam nosić tak naprawdę w liceum, tak więc jakby wydaje mi się, że to jest odpowiedni czas. W sumie, no każdy ma swój rozum, ale nie przesadzajcie, są jakieś granice, bo naprawdę. Czy to prawda, że filologia angielska jest aż tak ciężka? Więc y, odpowiadając na to pytanie, nie wiem. <laughs> To zależy tak naprawdę od osoby, czy dla mnie jest ciężka. Ciężko stwierdzić, dlatego że jestem na moim pierwszym roku, na drugim semestrze, więc jakby za dużo to jeszcze sobie nie postudiowałam. Na ten moment jestem naprawdę mega zadowolona z wyboru kierunku, czuję się tam naprawdę bardzo dobrze i jest fajnie, ale tak jak mówię, że jeżeli nie przepadacie za językami obcymi, na przykład uczyliście się od dziecka niemieckiego, a angielski jest waszym drugim językiem, albo w ogóle zaczynacie od podstaw, no to może wam być ciężko. Nie każdy ma też jakieś tam zdolności językowe i po prostu no, nie ma jakiejś takiej łatwości do uczenia się po prostu języków obcych, dlatego też każdy moim zdaniem powinien sam według siebie patrzeć. I też moim zdaniem nie ma na studiach takich kierunków, które byłyby totalnie banalne i w stu procentach easy. No po prostu każdy gdzieś się czuje lepiej w jakiejś dziedzinie i po prostu trzeba wybierać kierunki pod siebie. Mówię to z doświadczenia. Czy byłam kiedyś na randce i jak poszła? Nienawidzę słowa randka, to jest dla mnie po prostu najgorsze słowo, jakie istnieje w każdym języku. Byłam i to było najdziwniejsze doświadczenie w moim życiu i pozostawmy to w ten sposób. Gdybyś mogła urodzić się na nowo, co zmieniłabyś w swoim życiu? Od czego <laughs> zacząć? Kiedyś już się nad tym y, zastanawiałam i teraz w sumie mam troszeczkę odmienne poglądy niż kilka lat temu. Y, mimo że naprawdę wiele rzeczy niefajnych y, Zadziało się u mnie tam prywatnie. Generalnie wiecie, jakby było ciężko, life is hard, ok? Ale w sumie te doświadczenia, które mieliśmy na swojej drodze, doprowadziły nas do tego, jakimi osobami jesteśmy teraz, doprowadziły nas do osób, które nas w tym momencie otaczają, więc teoretycznie nie zmieniłabym nic. A praktycznie to, jeżeli mogłabym na przykład urodzić się na nowo, to zdecydowanie uczyłabym się więcej i uczyłabym się lepiej <laughs> w szkole, dlatego tutaj apel dla wszystkich osób, które są jeszcze w szkole, na przykład w gimnazjum, chociaż teraz nie ma gimnazjum, no ale nie wiem, macie na przykład trzynaście czternaście lat, uczcie się. Wiecie, chodzi mi tutaj bardziej o te wcześniejsze etapy edukacji, najbardziej o gimnazjum, a szczególnie liceum, bo ym, moim największym problemem jest lenistwo. I gdybym nie była taką leniwą bitch, to naprawdę mogłabym mieć takie oceny i takie osiągnięcia naukowe, że wow, no ale kończę moje winko i też kończę ten filmik, tak więc mam nadzieję, że on się Wam spodobał. Zostawcie koniecznie dużego kciuka w górę, zapraszam Was też do zasubskrybowania mojego kanału na dole. Słuchajcie, to by było tyle, mówię to po raz drugi, więc dziękuję jeszcze raz za oglądanie, buziaki, widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!